Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. W owym czasie przybliżyli się do Jezusa wszyscy celnicy i grzesznicy, aby Go słuchać. Na to szemrali faryzeusze i uczeni w piśmie, mówiąc: ten przyjmuje grzeszników i jada z nimi. Opowiedział im wtedy następującą przypowieść. Pewien człowiek miał dwóch synów. Młodszy z nich rzekł do ojca: Ojcze, daj mi część własności, która na mnie przypada. Podzielił więc majątek między nich. Niedługo potem młodszy syn, zabrawszy wszystko, odjechał w dalekie strony i tam roztrwonił swoją własność, żyjąc rozrzutnie. A gdy wszystko wydał, nastał ciężki głód w owej krainie i on sam zaczął cierpieć niedostatek. Poszedł i przystał na służbę do jednego z obywateli owej krainy, a ten posłał go na swoje pola, żeby pasł świnie. Pragnął on napełnić swój żołądek strąkami, którymi żywiły się świnie, lecz nikt mu ich nie dawał. Wtedy zastanowił się i rzekł: Iluż to najemników mojego ojca ma pod dostatkiem chleba, a ja tu przymieram głodem. Zabiorę się i pójdę do mego ojca i powiem mu: Ojcze, zgrzeszyłem przeciw niebu i względem ciebie. Już nie jestem godzien nazywać się twoim synem. Uczyń mnie choćby jednym z twoich najemników. Zabrał się więc i poszedł do swojego ojca. A gdy był jeszcze daleko, ujrzał go jego ojciec i wzruszył się głęboko. Wybiegł naprzeciw niego, rzucił mu się na szyję i ucałował go. A syn rzekł do niego: Ojcze, zgrzeszyłem przeciw niebu i wobec ciebie. Już nie jestem godzien nazywać się twoim synem. Lecz ojciec powiedział do swoich sług: Przynieście szybko najlepszą szatę, ubierzcie go, dajcie mu też pierścień na rękę i sandały na nogi. Przyprowadźcie utuczone cielę i zabijcie. Będziecie, będziemy ucztować i weselić się, ponieważ ten syn mój był umarły, a znów ożył, zaginął, a odnalazł się. I zaczęli się weselić.
Tymczasem starszy jego syn przebywał na polu. Gdy wracał i był blisko domu, usłyszał muzykę i tańce. Przywołał jednego ze sług i pytał go, co to ma znaczyć. Ten mu rzekł: twój brat powrócił, a ojciec twój kazał zabić utuczone cielę, ponieważ odzyskał go zdrowego. Rozgniewał się na to i nie chciał wejść. Wtedy ojciec jego wyszedł i tłumaczył mu. Lecz on odpowiedział ojcu: oto tyle lat ci służę i nie przekroczyłem nigdy twojego nakazu, ale mnie nigdy nie dałeś koźlęcia, żebym się zabawił z przyjaciółmi. Skoro jednak wrócił ten syn twój, który roztrwonił twój majątek z nierządnicami, kazałeś zabić dla niego utuczone cielę. Lecz on mu odpowiedział: moje dziecko, ty zawsze jesteś ze mną i wszystko, co moje, do ciebie należy. A trzeba było weselić się i cieszyć z tego, że ten brat twój był umarły, a znów ożył. Zaginął, a odnalazł się. Oto słowo Pańskie. Znamy tę przypowieść o synu marnotrawnym, albo jak to niektórzy czasami chcą, częściej mówią teraz, jest to przypowieść o miłosiernym ojcu. Jak zwał, tak zwał. Ważne jest przede wszystkim, że Bóg chce do nas poprzez tę przypowieść z Ewangelii Świętego Łukasza przemówić, można powiedzieć, potwierdzić wszystko to, co już w księdze proroka Micheasza zapowiadał. A więc tu się nic nie zmienia. Oczywiście, że moglibyśmy zadawać wiele pytań, a dlaczego w ten sposób, a nie w inny, chociażby nawet takie pytanie. Przecież Pan Jezus mówił bardzo często o tym, że szukał tych, którzy się zagubili. A tutaj ten młodszy syn poszedł i ojciec na nim nie poszedł. Dziwne, bo przecież zawsze powinien Bóg, które, ojciec, którego tutaj Pan Jezus pokazuje jako Boga swojego, przecież on szuka. Szuka zaginionych owiec, a jednak tutaj pozwolił mu odejść. Pozwolił mu grzeszyć. Tak można byłoby powiedzieć? Nie. Nigdy Bóg nie pozwala grzeszyć. Natomiast Pan Bóg zawsze pozostawia wolną wolę człowiekowi. A że człowiek tę wolną wolę wykorzystuje do dobra, bardzo często, ale niestety także i do zła, dlatego też Pan Bóg, ponieważ chce być Bogiem, który kocha i prowadzić wszystkich w kierunku Bożej miłości, a nie w kierunku tresury, że masz, musisz mnie kochać.
To jest prowadzenie człowieka w kierunku tej Bożej wolności, w której człowiek w sposób wolny mówi: kocham Ciebie, Boże, wypełnię Twoje wymagania. Dlaczego? Bo kocham Cię. Nie dlatego, że mnie straszyłeś czy straszysz przykazaniami. Nie. Chcę to robić dlatego, że Ciebie kocham. Chcę kochać Ciebie, Boże, i chcę kochać także bliźniego. I chcę się tego uczyć nieustannie. I myślę, że między innymi, kiedy widzimy właśnie, kiedy widzimy przypowieść o tym, jak to pasterz szuka zaginionej owcy, to widzimy tego Boga, który szuka zaginionych, ale też Boga, który w, w przypowieści o synu marnotrawnym mówi: ale zostawiam wolną wolę. Chcesz? Możesz skorzystać z niej. Zrób z niej tylko dobry użytek. Dzisiaj, kiedy jesteśmy w pierwszą sobotę miesiąca, a więc nie wtedy, kiedy musimy być, myślę tutaj o niedzieli, musimy być w kościele, między innymi przypominamy sobie właśnie tę naszą wolność. Wolność, która mimo że, bo ktoś mógłby powiedzieć, no zostałem ochrzczony, zostałem ochrzczony, no i powinienem wierzyć. Nie. Pamiętajmy, że i w życiu swoim, dorosłym zwłaszcza, kiedy już podejmujemy decyzję, czy chcemy iść z Panem Bogiem, czy bez Pana Boga, tak jak prorok mówi, kładę przed Tobą życie i śmierć, błogosławieństwo i przekleństwo. Wybieraj. I właśnie od momentu Chrztu Świętego człowiek ma taką wielką zdolność do tego, przez łaskę Pana Boga, przez łaskę wiary, nadziei, miłości, ma zdolność do tego, że może wybierać fantastyczne rzeczy. I dobrze jest wiedzieć o tym, że cokolwiek bardzo pięknego zrobiliśmy w naszym życiu i jeszcze zrobimy, to nie będzie tylko nasza zasługa, ale przede wszystkim zasługa łaski od Pana Boga pochodzącej, której źródłem jest właśnie nie co innego, tylko sakrament Chrztu Świętego. I dlatego też dzisiaj także jesteśmy w pełni wdzięczni Panu Bogu i tak jak spotykamy się w ramach naszego Sanktuarium Opatrzności Bożej, gdzie uczymy się dziękować i zawierzać, dziękujemy za rodzinę, dziękujemy za wiele rzeczy, które są w naszym życiu i między innymi dziękujemy za łaskę Chrztu Świętego. Łaskę, która, dzięki której rozpoczyna się przepiękne dzieło w naszym życiu, rozpoczyna się i się nie kończy. Bo ktoś mógłby powiedzieć tak, no dobrze, został ochrzczony i teraz odszedł od Pana Boga i pewnie krzyżyk na drogę i właściwie to już nie ma szans. Są szanse. I dlatego też dzięki Bogu, jeżeli możemy być w swoim środowisku i możemy głosić dobrą nowinę, to pamiętajmy, że głosimy dobrą nowinę dlatego, że gdzieś w sercu tego człowieka zostało zakieł-, zakiełkowało życie Boże.
I bardzo często bywa tak, i to widać na podstawie rozmaitych doświadczeń, świadectw, gdzie ktoś się nagle zmienia, widać to właśnie, że wystarczy no jakieś, jakieś dobro od osoby innej i teraz to dobro powoduje, że tak jak w filmach teraz, także pięknym filmie pod tytułem Powołany numer dwa, że nawet największego gangstera, można powiedzieć Polski, łaska Boża przemienia w człowieka, który jest, idzie jak syn marnotrawny, który mówi do Boga: Ojcze, zgrzeszyłem przeciwko niebu i wobec Ciebie. Co, co się dzieje z człowiekiem? Przecież to nie jest łaska kogoś, kto powiedział: słuchaj, nawróć się albo pójdź do, do kościoła. To jest łaska Boża, która gdzieś tam kiełkowała i kiełkuje w sercu każdego człowieka. I teraz mówię to do wszystkich tych, którzy są może w bardzo trudnej sytuacji, gdzie ktoś z waszych bliskich gdzieś poszedł bardzo daleko i zapomniał w ogóle o sakramencie Chrztu Świętym swoim. Pamiętajmy o tym, że ojciec zostawił tego syna i ten syn sam wrócił. Natomiast to, co jest bardzo piękne i co można, że tak powiem, samemu przerabiać w swoim sercu, to w momencie, kiedy on powiedział: zabiorę się i pójdę do mojego ojca, to w tym momencie ujrzał go jego ojciec. To znaczy, że gdy był jeszcze daleko, ujrzał jego ojciec, czyli już wypatrywał się w jego powrót. Czyli co to oznacza? Oznacza, żebyśmy nigdy nie tracili nadziei. Nasza nadzieja jest w Panu Bogu. Nie jest w dobrym lub złym postępowaniu drugiego człowieka. Nasza nadzieja jest w Panu Bogu. I dlatego też nigdy nie traćcie nadziei i nie przestańcie się modlić za tych, którzy gdzieś może w tej chwili zagubili tę łaskę Chrztu Świętego. Albo nawet w ogóle może wasze wnuczki nie, poprzez decyzję waszych dzieci powiedziały nie sakramentowi Chrztu Świętego. Proszę, żebyście nigdy nie tracili nadziei, bo nasza nadzieja jest w Panu Bogu. I Matka Boża w Fatimie, kiedy wołała i mówiła, to mówiła i prosiła nas o modlitwę właśnie dlatego, że ma ciągle nadzieję, że na tym świecie będzie więcej ludzi, którzy, tych, którzy się modlą, więcej ludzi, którzy jednak wynagradzają za zło, bo będzie więcej dobra aniżeli zła. I skoro Matka Boża ma nadzieję taką, to my również nie możemy tracić tej nadziei. Więc nie traćmy jej i pamiętajmy, Ulituje się znowu nad nami, tak jak mówi prorok Micheasz, i zetrze nasze nieprawości. A więc róbmy rachunek sumienia nie komuś, tylko ulituje się znowu nad nami, czyli moja wina, i zetrze nasze nieprawości. I z tej pozycji stawajmy także, czyli z pozycji człowieka pokornego, który też popełnia grzechu, z tej pozycji stańmy do modlitwy także za innych. Bo niestety grozi czasami taka sytuacja, ja chodzę do kościoła, chodzę systematycznie do spowiedzi, czytam Pismo Święte i tak dalej, a oni... I ciągle mam z nimi problem. Pamiętajmy, że to jest pierwszy punkt do tego, żeby wzrosnąć w takiej pysze, która nikogo i niczego nie przyprowadzi do Pana Boga. Więc prośmy Pana Boga o to po pierwsze, aby wrzucił w morskie głębiny wszystkie moje grzechy, a potem, aby Bóg doprowadził do nawrócenia tych, którzy są w, głęboko w moim sercu, a także i tych, którzy jeszcze tego nie chcą czynić. Także i może obce osoby, ale przecież we wspólnocie wiary nie ma obcych ludzi. Dlatego też, tak jak modlimy się w różańcu, nie jesteś sam, modlimy się także i dzisiaj o to, że nie jesteśmy sami w tym dziękczynieniu za Boże, za Chrzest Święty, ale też nie jesteśmy sami w tym wynagradzaniu za wszystkie grzechy przeciwko niepokalanemu sercu Matki Najświętszej. Niech ona będzie dla nas wielką pocieszycielką.